Cześć wszystkim, kontynuując temat pop-dietetyki i pop-dietetyków, którzy twierdzą, że to glukoza jest podstawowym źródłem energii dla naszego organizmu, a tym samym wykazując się nieznajomością regulacji metabolizmu komórki, jak również nieznajomością integracji metabolizmu, tak, w kontekście cyklu Randla, czyli miejsca, gdzie krzyżują się losy tłuszczów i węglowodanów, lub nieznajomości integracji metabolizmu w kontekście cyklu Krebsa, tak, gdzie krzyżują się losy białek, tłuszczów i węglowodanów. W związku z tym ten cały pop dietetyczny świat nie jest w stanie wskazać przyczyny różnego rodzaju syndromów metabolicznych. W tym filmie będę omawiał syndrom metaboliczny na przykładzie zespołu policystycznych jajników, w skrócie PCOS. I jeżeli ten świat pop-dietetyki, pop-dietetyków nie odrzuci tego błędnego paradygmatu mówiącego, że to glukoza jest podstawowym źródłem energii na rzecz tego, że to wolne kwasy tłuszczowe są podstawowym źródłem energii dla ludzkiego organizmu, nigdy, podkreślam nigdy, świat pop-dietetyki nie udowodni, tak, szkodliwości kwasów tłuszczowych jako takich, diety wysokotłuszczowej, nigdy, tak? No bo niestety założenie jest błędne, ponieważ badania nad zespołem policystycznych jajników jednoznacznie wskazują, że ludzki organizm na zasadzie właśnie owego cyklu Randla korzysta z wolnych kwasów tłuszczowych, na co wskazuje współczynnik oddechowy RQ. Natomiast, tak jak mówię, dodatek węglowodanów w pożywieniu, jak również tym samym sekrecja insuliny powoduje, że w ludzkim organizmie zaczynają zachodzić takie procesy beztlenowe, tak? Czyli w głównej mierze mamy do czynienia z metabolizmem węglowodanów oraz glukozy w procesach beztlenowych, co jest uwidocznione w różnego rodzaju badaniach, jak również i w tym badaniu. Widzimy, jak wygląda współczynnik oddechowy w różnego rodzaju syndromach metabolicznych, jak również u osób zdrowych, jak wygląda ten metabolizm glukozy w warunkach tlenowych, jak to wszystko wygląda w warunkach beztlenowych, które muszą zaistnieć, aby syndrom metaboliczny mógł się rozwinąć. Tak? Opowiadałem o tym mechanizmie w jednym z poprzednich filmów, jak to wszystko wygląda w praktyce. Jeżeli przejdziemy teraz na przykład właśnie do tego mylenia przyczyny ze skutkiem w kontekście syndromów metabolicznych, no to świat pop dietetyki na przykład twierdzi, że to androgeny w przypadku zespołu policystycznych jajników powodują owe, momencik, ową chorobę, tak, owy syndrom, co oczywiście jest błędem. Nie w ten sposób wyciąga się wnioski z badań, które oczywiście informują nas o czym? No informują nas o tym, że ludzki organizm posiada wiele takich obwodów awaryjnych, które pozwalają organizmowi, że tak powiem, zneutralizować szkodliwe węglowodany oraz insulinę w różnego rodzaju formach, tak, czy to przekształcanie węglowodanów do cholesterolu, trójglicerydów, kwasów tłuszczowych, czy nawet do hormonów androgenowych w przypadku zespołu policystycznych jajników, tak? I widzimy, jak ten mechanizm wygląda, tak? Tym mechanizmem jest białko SHBG, tak? Które właśnie, że tak powiem, więzi, tak, te androgeny w przypadku zespołu policystycznych jajników, jednak dodatek węglowodanów oraz insuliny powoduje, że te androgeny są uwalniane. Analogiczna sytuacja jest w przypadku mężczyzn, tak, którzy mają właśnie takie typowo cechy kobiece w kontekście piersi. Tam znowuż uwalniane są te kobiece hormony, estrogeny pod wpływem węglowodanów oraz insuliny. Jako ciekawostkę mogę tutaj dodać właśnie, że ten taki mechanizm obronny w kontekście uwięzienia, tak, tych hormonów steroidowych, na przykład u mężczyzn, ma miejsce, gdy mamy do czynienia z modelem odżywiania takim typowym, ketogenicznym, dieta ketogeniczna śródziemnomorska, gdzie mamy do czynienia z dużą ilością olejów oraz warzyw, czyli błonnika. Tak? Więc to jest jeden z mechanizmów obronnych ludzkiego organizmu. Jeżeli przejdziemy dalej, to możemy dowiedzieć się, jak wygląda zespół policystycznych jajników w kontekście cyklu Krebsa i różnego rodzaju substratów i metabolitów, które, że tak powiem, napędzają lub wygaszają zespół policystycznych jajników. I widzimy, że w przypadku kobiet, które są właśnie dotknięte tą chorobą, widzimy, że na przykład poziom trójglicerydów jest podwyższony, czyli widzimy, że te osoby spożywają zbyt dużą ilość węglowodanów, tak? Widzimy, że różnego rodzaju hormony męskie też, że tak powiem, różnią się w grupie kontrolnej, a w grupie z PCOS i hormony gonadotropowe również się różnią, tak? Ponieważ, tak jak już wcześniej wspomniałem, aby syndrom metaboliczny mógł się uruchomić, potrzebny jest beztlenowy metabolizm węglowodanów, tak? Czyli widzimy, co napędza owy syndrom, czyli kwas mlekowy, mleczan. Jeżeli przejdziemy sobie dalej do kolejnego badania, które omawia bardziej szczegółowo substraty oraz metabolity napędzające zespół policystycznych jajników, to możemy dowiedzieć się z tego, że właśnie te Beztlenowe procesy muszą być zainicjowane w ludzkim organizmie, aby syndrom metaboliczny mógł się uruchomić. I widzimy tutaj, ta litera U oznacza, że można powiedzieć, powiedzmy tak to kolokwialnie, że się uruchamia ten proces, tak? Czyli zachodzi proces beztlenowy, tak? Widzimy. Następnie powstaje co? Kwas palmitynowy, tak? Czyli w tym miejscu powstaje tlen. Omawiałem to w jednym z poprzednich filmów, nie będę to, że tak powiem, omawiał po raz kolejny. I na tym obrazie widzimy, które szlaki biochemiczne, tak, jakie reakcje napędzają lub wygaszają owy syndrom metaboliczny. Widzimy w głównej mierze, że mamy tutaj do czynienia na przykład z glikolizą, tak? I glukoza sama w sobie nie napędza tego syndromu metabolicznego, jednak z glukozy powstaje pirogronian, a z pirogronianu może powstać mleczan. Jak również lipoliza, czyli właśnie ten cykl Randla w ogniu tłuszczów, węglowodany spalają się wolniej i w tym przypadku to nie tłuszcze są powodem, tak? Powodem, z jakiego rozwija się zespół policystycznych jajników, tak? Ponieważ na przykład tutaj widzimy, że cytrynian, czyli miejsce, w którym powstają co? No właśnie te wolne kwasy tłuszczowe już, że tak powiem, wygasza ten problem z PCOS, tak? I w tym badaniu naukowcy zaznaczyli wyraźnie, że to właśnie przemiana pirogronianu do kwasu mlekowego napędza owy syndrom metaboliczny, czyli mamy tutaj do czynienia z beztlenowym metabolizmem węglowodanów oraz glukozy, tak? Jak temu, że tak powiem, przeciwdziałać, tak? PoPdietetycy i PoPdietetyka w tym wydaniu wysokowęglowodanowym, jak zawsze, maskuje problem z gospodarką węglowodanowo-insulinową. W jaki sposób już Wam pokazuję, tak? Dieta DASH. Tak, w głównej mierze widzimy, że ogranicza substrat, taki łatwo dostępny w postaci zbóż, ryżu, ogranicza cukry proste, natomiast maskuje problem z gospodarką węglowodanową, insulinową za pomocą błonnika w wydaniu warzyw, owoców, czyli błonnik rozpuszczalny plus woda praktycznie w kontekście nabiału. Mamy tutaj do czynienia z niskotłuszczowym nabiałem, tak? Ponieważ cykl Randla się w tym miejscu uruchamia, zastępuje się, jak widzimy, tłuszcze zwierzęce orzechami, jakimiś nasionami, jakimiś roślinami strączkowymi, ponieważ mamy tutaj do czynienia z błonnikiem, jak również z kwasami tłuszczowymi, które inaczej są usytuowane w trójglicerydach w pozycji SN1, SN2 oraz SN3, które wpływają bezpośrednio po pierwsze na wartość biologiczną danych tłuszczów, olejów, jak również na wykorzystanie owych tłuszczów, olejów w organizmie w kontekście produkcji energii, nie?
I możemy właśnie zaobserwować, jak to tutaj wygląda, tak, ilość spożytego błonnika, że tak powiem, zbóż, cukrów prostych i jak to właśnie przekłada się na te mechanizmy obronne ludzkiego organizmu w kontekście białka SHBG, tak, które można powiedzieć kolokwialnie więzi te hormony androgenowe męskie w przypadku kobiet, tak, jak na przykład to wygląda w przypadku tej diety DASH, czyli ograniczonej dostępności substratu w sensie glukozy i pirogronianu, tak, za pomocą błonnika, białek, olejów itd., itd. Widzimy, jak reaguje ludzki organizm. I gdy teraz przejdziemy do tych pop dietetyków, to możemy się dowiedzieć, że na przykład mitem drugim jest w przypadku PCOS, że trzeba ograniczać podaż węglowodanów. Jednak gdy przyjrzymy się badaniom, na które powołuje się Sowiński, bo tutaj kolega Damian Sapiński wspomniał, że jeżeli ktoś znęca się nad swoim organizmem, wybierając węglowodany jako źródło energii, to nie dziwi nic, że organizm prędzej czy później zaczyna się bronić. No i oczywiście pop-dietetyk Sowiński broni węglowodanów, powołując się na dietę DASH i strzela sobie w kolano, ponieważ dieta DASH podobno wpłynęła i spowodowała obniżenie poziomu insuliny nadczo, czyli widzimy, że przyczyną zespołu policystycznych jajników jest insulina, a tym samym węglowodany spożywane w pożywieniu, tak? No i gdy przyjdziemy do owego badania, to co z niego będziemy mogli się dowiedzieć? Sprawdźmy, zajrzyjmy, przeanalizujmy, czy maskuje się problem z gospodarką węglowodanowo-insulinową na diecie DASH? Sprawdźmy, tak? Tutaj istotna jest ilość tłuszczów. Widzimy, że mamy tutaj do czynienia z 30% tłuszczów, tak? Jest to bardzo istotna dla nas informacja. Dlaczego? Zaraz Wam wytłumaczę. Gdy przejdziemy do moich ulubionych tabel, to tak jak we wcześniejszym badaniu, ogranicza się tak, chleb, ryż, bardzo łatwo dostępne źródło węglowodanów, a tym samym mleczanu, cukry proste to samo. Mamy do czynienia z zwiększoną ilością błonnika w przypadku warzyw, owoców, tak jak już wcześniej Wam wspomniałem, ogranicza się te tłuszcze o wysokiej wartości biologicznej, zastępuje się je orzechami, olejami, jak również błonnikiem i to jest wszystko odzwierciedlone w tym badaniu.
Widzimy, ile spożywano owego błonnika. Ktoś powie, że to tylko 5 gramów, no ale widzimy, jak ta różnica w kontekście spożywania tłuszczów o wysokiej wartości biologicznej wpływa. Dla mnie, aby to badanie miało naprawdę wartość dowodową taką mocną, to powinno być tutaj grupa, która spożywałaby od 20 do 25% kilokalorii pochodzących z tłuszczów i te parametry jak w grupie kontrolnej, jak dla mnie, mogłyby pozostać bez zmian. I oczywiście wtedy to badanie wykazałoby, że popdietetycy, jak również PoPdietetyka wysokowęglowodanowa zakrzywia rzeczywistość, bo widzimy w tym badaniu, że poziom węglowodanów praktycznie w sensie glukozy na czczo, tak, nie ma znaczenia. W głównej mierze ma tutaj znaczenie poziom insuliny, nie? Czyli każde maskowanie problemów z gospodarką węglowodanową, insulinową za pomocą spożycia większej ilości białek, większej ilości błonnika, tak? Ograniczenia tłuszczów o wysokiej wartości biologicznej, tak? Lub spożywanie tłuszczów w zbyt dużej ilości kalorii wyrażonej w procentach powoduje właśnie manipulację i zakrzywianie rzeczywistości przez sektę wysokowęglowodanową. Widzimy, jak zachowuje się organizm, jak chowa androgeny, tak? To jest ten mechanizm obronny w kontekście zespołu policystycznych jajników u kobiet. Jak wyglądają hormony gonadotropowe, tak? Jak się prezentują hormony kobiece typowo i tak dalej, i tak dalej. Tak? Co możemy jeszcze przeczytać u Sowińskiego, tak? Że w tym organizm źle znosi natomiast nadwyżkę energetyczną, tak z węglowodanów, jak i z tłuszczów, tak? W kontekście insulinooporności, ja tu tych wszystkich badań nie będę Wam przytaczał, bo on w tych badaniach przytacza dietę wysokotłuszczową, która nie jest dietą wysokotłuszczową, gdyż zawiera 30% kilokalorii pochodzących z węglowodanów, ale tutaj jedno badanie jest bardzo ciekawe, które idealnie ukazuje nam, jak działa cykl Randla. W tym badaniu mieliśmy do czynienia z trzema grupami i z wlewem dożylnym przy udziale insuliny. Tak? Mieliśmy tutaj do czynienia z osobami szczupłymi, trenującymi, szczupłymi, które siedzą przed telewizorem z pilotem w ręku, tak, w fotelu, i osobami otyłymi, tak? Widzimy, jak wygląda poziom insuliny, trójglicerydów, wolnych kwasów tłuszczowych, tak, glukokinaza, enzym się uruchamia i tak dalej, i tak dalej. I nie jest prawdą, że otyłość powoduje wzrost insuliny, no bo niech mi ktoś pokaże <laughs> szczupłego człowieka z wysokim poziomem insuliny. No chciałbym takie coś zobaczyć po raz pierwszy w życiu. I widzimy, jak wolne kwasy tłuszczowe wpływają na sekrecję insuliny po wlewie z tłuszczów w przypadku osób szczupłych i w przypadku osób otyłych.
Jak wygląda właśnie ten cykl Randla w praktyce, w sensie usuwania glukozy w przypadku podania tłuszczów, czy to w pożywieniu, jak wygląda metabolizm tlenowy węglowodanów i beztlenowy. I widzimy na przykład tutaj wyraźnie, że ten metabolizm tlenowy glukozy po podaniu tłuszczów się zmniejsza w przypadku osób szczupłych, jak również w przypadku otyłych. Metabolizm, znowuż utlenianie tłuszczów się zwiększa zarówno u osób szczupłych, jak również u osób otyłych. I takie fajne tutaj podsumowanie, które powinniście je z jednej strony zapamiętać, ponieważ nie liczy się sama aktywność enzymów, tylko ufosforylowana forma pod wpływem insuliny. Gdyż to <clears throat> insulina jest jakby takim kluczem, która odpala różnego rodzaju syndromy metaboliczne, tak? No bez insuliny praktycznie nic się nie uruchomi w kontekście syndromu metabolicznego i w tym badaniu jest to wykazane w postaci ufosforylowanego enzymu za pomocą insuliny. Widzicie, tak? To są te białe słupki. No i ten strzał w kolano, przepraszam, strzał w kolano PoPdietetyka Sowińskiego brzmi mniej więcej w sposób następujący, tak? Bo patrzeć nie oznacza widzieć, tak? I co możemy tu przeczytać? Podczas ćwiczeń nadmiar lipidów, czyli nadmiar tłuszczów, jest preferencyjnie utleniany kosztem utleniania glukozy, a co za tym idzie całkowitej utylizacji owej glukozy. I to samo dzieje się w przypadku zespołu policystycznych jajników. No to jak sami widzicie, <laughs> powoływanie się na badania przez PoPdietetyka Sowińskiego no jest takie troszeczkę karkołomne z jego punktu widzenia, ponieważ strzela sobie sam w kolano. Co możemy tutaj jeszcze przeczytać? Co ciekawe, insulinooporność postreceptorowa nie jest wywoływana bezpośrednio przez hiperglikemię, ale może przez wzrost poziomu wolnych kwasów tłuszczowych, tak? Przecież to diacyloglicerole i ceramidy blokują transmisję sygnału insulinowego. Czy oby na pewno? No może nie wiem, zajrzyjmy, jak wygląda produkcja ceramidów w przypadku czego? No w przypadku diety niskowęglowodanowej, wysokotłuszczowej, ketogenicznej, w kontekście nowotworu trzustki. Tak? Nowotwór trzustki? Tak. Pana Krejt. Tak, no. No to możemy w podsumowaniu przeczytać i możemy zaobserwować też, jakie substraty, tak, są i metabolity są, że tak powiem, niezbędne do odpalenia owego syndromu, jakim są na przykład ceramidy, tak? Widzimy, wszystko powstaje z czego? Z węglowodanów, tak? Z pirogronianu.
Tak samo dzieje się w przypadku syndromu zespołu policystycznych jajników, a te diacyloglicerole powstają również z węglowodanów, tak? To, że w tym wszystkim biorą udział wolne kwasy tłuszczowe, to tylko świadczy o tym, że ten paradygmat, który mówi, że to węglowodany oraz glukoza jest podstawowym źródłem energii dla ludzkiego organizmu, jest nieprawdą, gdyż widzimy tutaj związek NADP, tak, który powoduje stres oksydacyjny, tak? No i to informuje nas o tym, że to węglowodany i glukoza są źródłem energii dla różnego rodzaju syndromów metabolicznych. I oczywiście ludzki organizm sobie radzi w różny sposób, ma te właśnie obwody awaryjne w kontekście hormonów gonadotropowych, tak, i stara się, że tak powiem, unieszkodliwiać nadmiar węglowodanów oraz insuliny, no ale nie zawsze, że tak powiem, jest w stanie sobie poradzić z ludzką głupotą. To by było na tyle, co chciałem Wam przekazać na temat popdietetyki w kontekście zespołu policystycznych jajników. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć!